W spektaklu e, Wyzwolenie, który reżyseruje Anna Augustynowicz, a mam zagrać geniusza. Pod postacią geniusza widział e, Wyspiański Adama Mickiewicza, naszego narodowego wieszcza, którego obarczył odpowiedzialnością za to, że wpuścił nas, Polaków, w romantyczny kanał, z którego próbujemy się od stu lat albo i więcej wyzwolić. Idzie to bardzo ciężko, już wydawałoby się, że już nam się to udaje, ale znowu zawracamy, znowu oklejamy się tą narodową symboliką. Według Wyspiańskiego, nie sięgając zbyt głęboko, zalecał nam, byśmy te wszystkie kosy na sztorc postawione odstawili, byśmy zaczęli wreszcie, spróbowali myśleć racjonalnie. No nie przewidział sukcesu dla nas jako narodu. I o dziwo sto lat po napisaniu przez Wyspiańskiego Wyzwolenia okazuje się, że jeśli się dobrze przyjrzeć, możemy się znaleźć dokładnie w tym samym miejscu, w którym on startował sto lat temu, kiedy to napisał. Mając zresztą raptem trzydzieści parę lat, od lat zmagał się z polskością, z tym naszym ofiarowaniem się patriotycznym. Wydaje mi się, że warto co jakiś czas wrócić do Wyzwolenia. Wyzwolenie w miarę dokładnie przeczytałem w szkole teatralnej. Potem nie, nie, nie miałem okazji jakby pracować nad, nad tym tekstem i dopiero teraz, kiedy Anna Augustynowicz zaproponowała mi rolę geniusza, rzuciłem się na tę, na tę lekturę i poległem w pierwszym czytaniu. Miałem wrażenie, że czytam tekst, który został napisany po austro-węgiersku. Natomiast jest to tak fenomenalnie napisane, że wystarczyło przeczytać to cztery razy albo i pięć, żeby zobaczyć, jak logiczny jest ten tekst, jak jest niegłupi, jak bardzo zakomponowany jest to dramat. I przyznam szczerze, że po tym czwartym czy piątym czytaniu wydaje mi się, że zrozumiałem, o co w nim chodzi. Z pewną nieśmiałością chciałbym bardzo serdecznie zaprosić na premierę. Z nieśmiałością mówię dlatego, że ja osobiście, jako widz, trochę bym się obawiał, czy jestem gotowy na przyjęcie takiego tekstu w teatrze. Niemniej wydaje mi się, że cała praca, którą w to wkładamy, sprawi, że będzie to bardzo interesujące widowisko.